Mamy teraz przykład osoby urodzonej 23 stycznia 67. Osoba ta ma następujące liczby. Weźmy podstawowe obliczenia. Pierwsza liczba, czyli 2 plus 3 daje nam 5. Następnie weźmy rok urodzenia, 1967 daje nam 23, a 2 plus 3 daje nam 5. W sumie, jakby się przyjrzeć, jest to też szczyt drugiej piramidy życia. Liczba duszy natomiast, czyli suma wszystkich cyfr z daty urodzenia, 2 plus 3 plus 1 plus 1 plus 9 plus 6 plus 7 daje nam 29, a 2 plus 9 daje nam 11. To liczba mistrzowska, a więc mamy zestawienie piątka mała piramida, 11 liczba duszy, piątka liczba życia i jedynka duży szczyt. Co te liczby mówią nam o tej osobie? Typy percepcji, jak postrzega świat. Najpierw przyjrzyjmy się temu. Liczba 5 to typ akustyczny. Osoby z tą liczbą są szczególnie wrażliwe na dźwięki, muzykę, słowa, intonację głosu. Taki człowiek może mieć wyjątkowy słuch, być muzykalny, a także łatwo uczyć się języków. Świat odbiera przez ucho, nie przez oczy. Do tego dochodzi liczba 6 z pełnej sumy roku, która mówi nam, że dusza nie jest tu po raz pierwszy. Taka osoba niesie ze sobą doświadczenie, wiedzę z poprzednich wcieleń i bardzo często ma kontakt z przodkami, którzy byli uzdrowicielami, rzemieślnikami, artystami, a nawet lekarzami. Liczba 7 w tej dacie również się pojawia, a to liczba duchowej głębi, wrażliwości, intuicji i silnego połączenia z naturą. Osoby z tą liczbą bardzo często mają genialne pomysły, ale są też delikatne, subtelne i często niezrozumiane przez otoczenie. Zbudujmy teraz pierwszą piramidę, która obejmuje życie od 0 do 27. Podstawa to 5 i 1, czyli osoba o wysokiej wrażliwości, piątka, i silnej indywidualności, jedynka. Mały szczyt to różnica między 5 i 1, co daje nam 4.
Duży szczyt to natomiast suma, czyli 5 plus 1 daje nam 6. Co oznaczają te liczby? Liczba 4 na małym szczycie mówi, że w dzieciństwie pojawiło się ograniczenie. Osoba musiała coś porzucić, coś zostawić, często swoje prawdziwe marzenia. Liczba 6 na dużym szczycie to sygnał, że dusza ma talent najczęściej artystyczny lub terapeutyczny, ale musiała się przystosować i wejść w rolę, której nie chciała. W tym przypadku wiemy, że dziecko chciało zostać muzykiem, być może śpiewać, grać, tworzyć, ale w rodzinie był biznes, firma, obowiązek. Jeden z rodziców, ojciec lub matka, narzucił kierunek. Dusza musiała zrezygnować ze swojej ścieżki, mimo że miała do niej wyjątkowe predyspozycje. Cechy tej osoby, podsumowując, typ percepcji akustyczny i taktylny, słuch, dotyk, wyczucie, wrażliwość wysoka. To osoba subtelna, duchowa, połączona z naturą, potencjał muzyczny, terapeutyczny, kreatywny, wyzwanie, porzucenie własnych marzeń z powodu rodzinnych zobowiązań. Liczba duszy 11 to mistrzowska energia, wyjątkowa intuicja, wrażliwość na emocje innych, a także wielki wewnętrzny potencjał. Jeśli ta osoba nauczy się ponownie słuchać siebie, może wrócić do swojej prawdziwej drogi. Nawet jeśli nie będzie to zawód muzyczny, to będzie to praca, w której będzie mogła wyrażać siebie, dzielić się emocjami, słuchać innych i ich uzdrawiać. W 23 roku życia ten człowiek nosił w sobie ogromny potencjał, ale jak już wspomnieliśmy, rodzinna presja odegrała znaczącą rolę w kształtowaniu jego decyzji. I tu warto przypomnieć, że osoby urodzone 23 dnia miesiąca to jednostki nieprzeciętne, mają genialny umysł, wyjątkową kreatywność, ale też są bardzo wrażliwe emocjonalnie. To wrażliwość, która często nie jest rozumiana przez otoczenie, a zwłaszcza przez rodziców, którzy patrzą bardziej praktycznie niż intuicyjnie.
W tym przypadku tak właśnie było. Rodzice nie dostrzegli lub nie zaakceptowali jego subtelnej duszy i prawdziwego powołania. Zgodził się na ich wybór, choć wewnętrznie czuł, że to nie jego ścieżka. I tu właśnie pojawia się liczba 4 w jego piramidzie. Mówi nam jasno, droga została mu narzucona. Ale jak to często bywa w takich przypadkach, osiągnął mistrzostwo. Tyle, że w innej dziedzinie, nie w tej, którą kochał. Już w wieku 20 lat był świetnym rzemieślnikiem, osobą, która umie robić rzeczy rękami, technicznie, manualnie, ale w sercu miał muzykę. I to napięcie między tym, co się powinno, a tym, co dusza czuje, rosło w nim przez lata. Druga piramida, przełom. Wchodzimy teraz w drugi etap życia, czyli czas około 36 roku życia. I tutaj ponownie widzimy liczbę 5, czyli genialność, kreatywność, nowe pomysły, a także odwagę do zmiany kierunku. Mały szczyt w tej piramidzie to liczba 0, głębokie otwarcie duchowe, często połączone z kryzysem. I to się właśnie wydarzyło. Ten człowiek wszedł w głęboki wewnętrzny kryzys. Miał wszystko, czego potrzebował: stabilność, rodzinny biznes, pieniądze, ale brakowało jednego – prawdy jego duszy. Zrozumiał, że nie może dłużej tłumić tego, kim naprawdę jest. I tak narodziła się decyzja, powrót do muzyki, do śpiewu, do instrumentu. Zaczął uczyć się gry na pianinie, bo jego dusza wołała o wyrażenie. Nie chodziło już o karierę czy sukces. Chodziło o to, żeby nie umrzeć z duszą zamkniętą w ciszy. Osoby z liczbami 5 i 1 są niesamowicie wrażliwe na dźwięk, na częstotliwości, na napięcie akustyczne w otoczeniu. I ta osoba jest tego doskonałym przykładem. Co ciekawe, wiem, że nie lubi słuchać muzyki przez mikrofon. Mówi, że to za głośne, zbyt ostre, zbyt sztuczne. Przepraszam, przez słuchawki.
On potrzebuje czystego tonu, naturalnego głosu, cichej melodii. Taka jest wibracja liczby 5 w połączeniu z jedynką. Delikatna, czuła, subtelna. Podsumowując, do 27 roku życia ta osoba podążała nie swoją drogą, ale osiągnęła w niej sukces, co typowe dla czwórek. Około 36 roku życia głębokie przebudzenie wołane liczbą 0 prowadzi do transformacji. Powrót do siebie, do muzyki, do daru duszy. Liczba 1 na szczycie drugiej piramidy pokazuje, że z tej przemiany narodziła się nowa tożsamość, nowy człowiek, już nie ten sam, co kiedyś. To historia o odwadze, o cierpieniu, o spełnieniu. Tak właśnie liczby opowiadają nasze życie.